Jeżeli chcemy założyć dyskusję w Triciderze bez zakładania konta, do okna, które znajduje się w centralnej części ekranu, wpisujemy jej temat w miejsce tekstu zastępczego. W tym przypadku jest to pytanie, jakie narzędzia webowe wykorzystujesz w swojej pracy? Zatwierdzamy je klawiszem Go. W tej chwili dyskusja jest już założona. Jej temat możemy edytować po kliknięciu przycisk Edit. Możemy także dodać opis, jak również zmienić termin, po którym formularz dyskusji zostanie zamknięty. Ten termin, który został zaproponowany, można zarówno wydłużyć, jak i skrócić. Osoba, która założyła dyskusję, ma również możliwość dodawania własnych pomysłów, argumentów i kontrargumentów. Może również głosować zarówno na swoje propozycje, jak i propozycje innych uczestników dyskusji oraz dodawać lajki. Po kliknięciu przycisk Add Idea podam swoją odpowiedź na pytanie. Również wpiszę swoje imię, żeby było wiadomo, że ta propozycja została dodana przeze mnie. Do pomysłów można ponadto dodawać opisy oraz zdjęcia, ale nie jest to konieczne. Klikam w klawisz Save i w tej chwili mój pomysł, moja odpowiedź na pytanie już została dodana. Dodam argument. Również podam swoje imię. W związku z tym, że jest to argument za, klikam znak plus, a następnie wybieram klawisz Save.
Mogę ten swój argument lajkować, jak również zagłosować na swoją propozycję. Gdybym chciała w tej chwili zapisać całą dyskusję na swoim koncie i mieć możliwość powrotu do jej edycji, jak również do edytowania swoich wypowiedzi, to mogłabym założyć konto, klikając klawisz Subscribe to Updates, bądź też zalogować się na konto już istniejące. Z kolei jeżeli chcę do dyskusji zaprosić inne osoby, klikam w klawisz Share and Invite i mogę do dyskusji zaprosić za pomocą poczty elektronicznej, mediów społecznościowych, jak również istnieje możliwość skopiowania linku, który należy podać tym osobom, które mają do dyskusji dołączyć.